Fascynujący świat pająków i skorpionów to wystawa, która dostępna była w Miejskim Centrum Kultury od czternastego do dziewiętnastego maja. Wystawa była odpłatna, ale rzadko kiedy można zobaczyć na żywo takie okazy. Na wystawie zobaczyć można było ponad trzydzieści pięć żywych okazów pajęczaków. Wśród nich między innymi jednego z najniebezpieczniejszych pająków świata, Latrodectus hasselti, jeden z największych gatunków ptasznika, Theraphosa stirimi, a także liczne skorpiony. Zwiedzający wystawę mieli możliwość fotografowania oraz filmowania wszystkich prezentowanych okazów. Zwierzęta były zamknięte w szklanych terrariach, które zapewniały oglądającym bezpieczeństwo. Najbardziej łagodne ptaszniki są w ciągu dnia wyciągane, odwiedzający wystawę mieli możliwość wzięcia ich do ręki. Zainteresowani mogli również dowiedzieć się wielu ciekawostek ze świata pajęczaków. Wystawa miała cel edukacyjny, pozwoliła zgłębić wiedzę o tych niezwykłych stworzeniach oraz zobaczyć z bliska egzotyczne gatunki, dosyć rzadko spotykane w codziennym życiu. Bliski kontakt z żywymi okazami to także sposób na przełamanie negatywnych stereotypów oraz fobii towarzyszących wizerunkowi pająka czy skorpiona.